Słuchajcie, wychodzę na punkt kulminacyjny. Jak Wam się podoba na punkcie widokowym? Okej, no to zaczynamy zwiedzanie. Ludzie się kąpią, kolor wody jest. Wbijamy teraz w mury miejskie, bo zapowiada się wyjątkowy. Zobaczcie, jaka roślinność, no pięknie to wszystko wygląda. A ja idę dalej. Tak wygląda ta panorama. Wybierasz się pod namiot do Chorwacji? Na kanale Travelpasja testujemy europejskie kempingi. Kanał Travelpasja to także relacje z naszych wycieczek samochodem po Europie, w których opowiadamy o odwiedzonych miejscach, wsiach i miasteczkach zlokalizowanych w pobliżu testowanych kempingów, ale przede wszystkim prowadzimy krok po kroku do samodzielnej organizacji podróży. O tym, jak przygotować się od A do Z do podróży samochodem z Krakowa do Chorwacji i jakie wiążą się z tym absolutnie wszystkie koszty, opowiadam w filmie Samochodem z Krakowa do Chorwacji. Link do filmu powinien wyświetlić się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Gdzie warto się wybrać i co wypada zobaczyć, spędzając wakacje na chorwackiej wyspie Krk? Pokażę Wam dziś trzy atrakcyjne widokowo miejsca zlokalizowane w każdej części wyspy, w tym dwa świetne punkty widokowe i jedno kolorowe miasteczko. To jak? Jedziemy? Dajcie proszę łapkę pod filmem, napiszcie komentarz „nie ma jak w Chorwacji” i zasubskrybujcie kanał. Wielkie dzięki. Jedziemy. Kolejnego dnia pobytu na kempingu Baśka Beach w miejscowości Baśka wybrałem się do wysoko położonego kościoła świętego Jana, który stanowił jednocześnie najwspanialszy moim zdaniem punkt widokowy w całej okolicy. Jak Wam się podoba na punkcie widokowym Kaśtel Baśka w Chorwacji? Tam jest, tam gdzieś tam na końcu plaży jest właśnie kemping Baśka Beach. Widok przedni, co? Tu jest w ogóle cmentarz za mną, zobaczcie. Wjazd z wioski Baśka jest dobrze oznakowany, a pod samą kaplicę można dotrzeć samochodem. Droga prowadząca jest bardzo wąska, stroma, a zakręty dość ostre, sięgające 180 stopni. Niemniej jednak jedzie się krótko, więc bardzo polecam.
Tuż przed kościołem jest darmowy parking, na którym zaparkujecie pojazd. Przy kościele świętego Jana znajduje się miejski cmentarz. Eleganckie i zadbane grobowce skierowane ku morzu. Niecodzienna sceneria zapiera dech w piersiach. Rozpościera się stąd po horyzont przepiękna i bardzo klimatyczna panorama Zatoki Baśka, przytulonej do malowniczych wzgórz oraz cudowny widok na wynurzające się wprost szmaragdowego Adriatyku, okoliczne wyspy i wysepki. Miejsce uważam za zdecydowanie warte odwiedzenia podczas pobytu w miejscowości Baśka i z pewnością również piękne miejsce na wieczny spoczynek. Gdybyście chcieli wybrać się pieszo wprost z kempingu, jest to jak najbardziej możliwe. Słuchajcie, wychodzę na punkt kulminacyjny. Stąd są na pewno przepiękne widoki. Ja już widzę, że to są cudowne widoki. Muszę wam to pokazać. Piesza wycieczka zajmie wam w dwie strony z pewnością około 2, może 3 godzin. Nie zapomnijcie jednak zabrać ze sobą zapasu wody do picia, bo w temperaturach rzędu 35 stopni może wam się bardzo przydać. No i jak wam się, kochani, podoba? Bo mnie bardzo. Cudowne widoki.
Ik werd wakker deze ochtend. Ik ben zo blij dat je dom bent. Ja. Maar ja. We gaan dat gewoon daar. Ik ga dat daar zeggen. Dan is dat gewoon zonder kaas.
Moi drodzy, jestem teraz na Kaštel Baśka, jakoś tak się to nazywa. Jest to kaplica, kościółek na szczycie góry. Wygląda to naprawdę bosko. Przede wszystkim wspaniały punkt widokowy, wspaniały punkt panoramiczny. Tylko 4 km z miasteczka Baśka, także warto bez dwóch zdań tutaj przyjść, przyjechać. Myślę, że musicie tutaj być. Przepiękne widoki, naprawdę. I jadę dalej.
Klimatyzowany.
Słuchajcie, tutaj, żeby nawet się minąć z rowerzystą, to dobrze, że zrobili takie możliwości minięcia się, bo nawet z rowerkiem jest tak wąsko. No i już jestem w miasteczku. Być na wyspie Krk i nie odwiedzić stolicy wyspy o tej samej nazwie, to jak nie być na wyspie. Okej, jedziemy dalej. 600 metrów od ścisłego centrum w pobliżu ulicy macie bezpłatny parking, na którym możecie zaparkować sobie samochód. Starówkę obejdziecie sobie gdzieś maksymalnie 2 godzinki, więc dwie, no maksymalnie 3, jeżeli z obiadkiem, jak tam chcecie. A samochód możecie sobie tutaj zostawić. Ja wam dam pineskę później, gdzie to jest. Parkujecie sobie tutaj za darmo samochód i możecie zwiedzać starówkę tak bez dodatkowych kosztów. Do góry, tak jak ci Państwo tutaj idą, idziecie dosłownie, nie wiem, może 200 metrów, odbijacie w lewo, już schodzicie na starówkę. Zresztą widać starówkę, bo starówka to jest o to, tutaj się zaczyna. Dzień dobry, moi drodzy. Jestem teraz w stolicy wyspy, czyli w miasteczku Krk. Okej, no to zaczynamy zwiedzanie. Spacer po miasteczku rozpocząłem od wizyty w kościele Franciszkanów z XIII wieku z cichym, relaksującym atrium.
Kościół klasztorny świętego Franciszka z Asyżu został zbudowany w stylu gotyckim pod koniec XIII wieku i przekazany franciszkanom w 1783 roku. Krk jest największą chorwacką wyspą położoną na Morzu Adriatyckim w regionie Kvarner. Zamieszkuje ją na stałe niespełna 20 tysięcy mieszkańców. Niewielkie miasteczko Krk usadowione jest na zachodnim wybrzeżu wyspy i jest jednym z najstarszych miast na Adriatyku. W ciągu swoich dziejów zostało zdobyte, częściowo zniszczone i splądrowane, a finalnie odbudowane. Znaczna część murów obronnych okalających niewielką starówkę przetrwała do dziś.
Idę teraz w stronę zamku Krk. Zbrukowane ulice, takie wiecie, po staremu. Po staremu, tak jak to kiedyś było w Krakowie. No i jeszcze między nimi jest tutaj transport puszczony, gość jedzie motorkiem. Także ogólnie tak to wszystko tu wygląda. Tam idę, w tamtym kierunku.
Starówka Krk to gęsto rozmieszczone wąskie uliczki otoczone przez kolorowe fasady i liczne podcienia. Pełen niespodzianek spacer wąskimi uliczkami Starego Miasta sprawia fajną przyjemność. Na wstępie dodam, iż starówka Krk nie jest tak okazała jak starówka na przykład w Trogirze czy tym bardziej w Dubrowniku, ale jak wspomniałem, spędzając urlop na wyspie, zwyczajnie warto przyjechać do miasteczka choćby na spacer połączony z kawą lub rodzinnym obiadem. Maszerując dalej w dół kamienną uliczką o nazwie Galija, dotarłem wprost do miejskich murów okalających starówkę od strony morza i tym samym do malutkiego, dobrze zacienionego parku miejskiego.
To plaża miejska. Ludzie się kąpią, kolor wody jest niesamowity. Coś pięknego. Piękna sprawa. Chodźcie, pokażę wam dalej.
To bardzo przyjemne miejsce, usadowione kilka metrów nad taflą morza, skąd rozpościera się panorama zatoki wraz z przyjemną plażą miejską. Staromiejskie mury obronne zbudowane zostały przez Frankopanów i Wenecjan celem obrony miasteczka już w XII wieku.
Wbijamy teraz w mury miejskie, bo zapowiada się wyjątkowy spacer. Przepiękne to miasteczko, Krk, na wyspie Krk, czyli stolica wyspy. Coś pięknego. Super knajpki, poziom wysoki, no i przede wszystkim ten luz. Naprawdę. Tu jest zupełnie inaczej niż we Włoszech. Tak, bardziej na luzie, jeszcze bardziej na luzie. Chorwacja to jest mistrzostwo, zwłaszcza wyspy chorwackie, gdzie jest taka topowa sielanka.
Idąc dalej, przybyłem na plac Kamplin. To przyjemny plac w pobliżu miejskiego parku, otoczony eleganckimi zabytkami i pięknie odnowionymi kamienicami oraz pachnącą, okazałą roślinnością. Tak jest, trzeba dostrzegać i takie drobne szczegóły. Pierwszym z zabytków usadowionych przy placu Kamplin jest pokaźny jak na Chorwację zamek Frankopanów, budowany przez kilka wieków i przez kilka pokoleń. Frankopanowie to książęta sprawujący niegdyś władzę nad całą wyspą. Na zamkowym dziedzińcu obecnie odbywają się koncerty i imprezy plenerowe. Istnieje możliwość pospacerowania po zamkowych murach. Najstarszą częścią zamkowej fortyfikacji jest kwadratowa wieża we wschodniej części zamku z XIII wieku, z diecezją, w której mieści się sala sądowa Frankopanów, a w zachodniej części budka wartownicza dla straży.
Słuchajcie, tak wygląda zamek.
Spacer po zamkowych murach tuż pod gołym niebem trwa kilka minut.
Wejście kosztuje dla osoby dorosłej 3 euro. Wejście obejmuje tylko przejście tymi jakby murami. Najpierw musicie wieżą, tutaj tą wieżą wyjść po schodach do góry. No i macie widok na całą panoramę miasteczka Krk i tak dalej. Trwa to, z tego co widziałem, bo jedna osoba weszła przede mną, trwa to około 3 minuty. Zobaczcie, jaka roślinność, no pięknie to wszystko wygląda. A ja idę dalej.
Niemalże vis-a-vis zamku Frankopanów znajduje się katedra Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To trzynawowa, wczesnochrześcijańska romańska bazylika z dzwonnicą, która wznosi się ponad krytą pomarańczowymi dachówkami zabudową Starego Miasta. Zbudowana została w XII wieku w miejscu kościoła z V wieku.
No i tak, kochani, dużo tu butików, ale uliczek niewiele, jeśli chodzi o takie centro storico. Niemniej jednak jest tak klimatycznie, pięknie pachnie, już powoli takimi daniami obiadowymi, poza tym praniem. Bo tradycyjnie jak to przy porcie mamy mnóstwo restauracji, innych barów serwujących. No nie, zwariuję z tym chłopem. Już on po prostu za mną chodzi, znaczy on akurat jeździ i piszczy tym pierdolotem. Także wracam do gry. Sama staróweczka jest mała, to są 3 czy 4 uliczki na krzyż. Wiele do pochodzenia nie ma, ale jest bardzo sympatycznie, warto zaglądnąć. Ale jest pogoda cudowna, słuchajcie. Bajka. Właśnie tak powinno być w każdej podróży, mojej, waszej. No chyba że nie lubicie ciepła. No to nie, to tylko w mojej. W tym. Za mną jest właśnie cała starówka, ona mieści się w obrębie tych murów, które są za mną widoczne i ufortyfikowana właśnie murami, które przecinają kamienice. Tamta wieża z kopułą to jest tutejsza, jakby tutejszy taka katedra, kościół.
Wzdłuż portu ciągnie się przyjemna promenada, na której przycupnęły restauracje z zacienionymi stolikami. Dobre miejsce na obiad z rodziną lub na wieczorny relaks.
Kupiłem sobie loda, w końcu się schłodzę. Dzisiaj pierwszy, ale w takiej okoliczności to lody chyba smakują chyba dobrze, każde jedne.
W pobliżu znajduje się zacieniony z mnóstwem drzew zapewniających cień i chłód, pięknie pachnący niewielki park miejski z bujną śródziemnomorską roślinnością. Warto po nim pospacerować lub chociaż usiąść na chwilę odpoczynku. Maszerując w głąb Starego Miasta wprost z portu, dotarłem po chwili do głównego placu miasteczka Krk, którego strzeże kwadratowa wieża wpleciona w mury miejskie z XV wieku. Czas jakby zatrzymał się w tym miejscu na zawsze.
Miejski plac to niewielki, bardzo czysty ryneczek w kształcie prostokąta z kolorowymi kamienicami, przy których przycupnęły niewielkie restauracje, butiki i lodziarnie. Po dłuższej chwili odpoczynku i obserwacji leniwego życia mieszkańców wyspy, bez zbędnego pośpiechu pomaszerowałem dalej jedną z wąskich, urokliwych uliczek przylegających bezpośrednio do miejskiego placu, aby jeszcze przez chwilę chłonąć atmosferę tegoż miejsca.
I to jest wszystko, kochani, jeśli chodzi o miasteczko Krk. Nie jest tego wiele do pospacerowania w ciągu, nie wiem, maksymalnie godzinki, więc to Centro Storico jest bardzo, bardzo malutkie. Wszędzie jest blisko i w zasadzie wszystkie drogi sportu, dróżki, przejścia, bramy prowadzą właśnie w to miejsce.
Po kwadransie spokojnego spaceru udałem się w stronę parkingu, na którym zaparkowałem samochód, a stamtąd w kolejne, atrakcyjne widokowo miejsce. Już od 1980 roku wyspa Krk połączona jest ze stałym lądem mostem kyrckim składającym się z dwóch łuków. Ta wspaniała konstrukcja o długości 1430 metrów i rozpiętości kilometra jednego z łuków jest nie lada atrakcją.
Kyrcki Most tak naprawdę składa się z dwóch osobnych mostów. Prześwit między mostami a lustrem wody w najwyższym punkcie wynosi aż 67 metrów. Do roku 2020 przejazd mostem był płatny około 5 euro w jedną stronę. Obecnie można korzystać z mostu bez ponoszenia dodatkowych kosztów.
Uważam, że to najlepsze miejsce. Dam Wam pineskę. Najlepsze miejsce, skąd roztacza się widok na most. Tak wygląda ta panorama mostu Krk. Z punktu widokowego zostawię Wam, tak jak wspomniałem wcześniej, pineskę do tego miejsca, bo to jest blisko kempingu na przykład Omišalj, nie wiem, 4 km, także możecie sobie tu podjechać. I jak Wam się podoba? Panorama jest przepiękna. Zobaczcie, tutaj sobie ludzie plażują, niektórzy tu nawet chyba przyjechali na dziko, słuchajcie. Nie wiem, może tam w cieniu stoją samochody. Także albo przyjechali dzisiaj, albo zwyczajnie tutaj <laughs> na dziko plażują. Będę za moment jechał tym mostem w kierunku lądu, a dalej będę kierował się w prawo, czyli kierunek jakby Split, południowa, przepraszam, środkowa Dalmacja. No, także jeszcze parę fotek. Spadam stąd. Kochani, Chorwacja jest naprawdę piękna. Fajny, mały kraj na wielkie wakacje. I niedaleko od Polski, przynajmniej od granicy z Polską, bo tutaj, gdzie ja teraz byłem, na wyspie Krk, to jest jakieś 930 km od Krakowa. Słuchajcie, to jest niewiele więcej niż nad polski Bałtyk. Pogoda, jak widzicie, niebo na niebiesko, bo tak musi być. 33, 37 stopni, w nocy fajnie spada do 20. Raz było ciepło 26, a przeważnie 21. Chorwacja jest krajem górzystym i ta temperatura w górach w nocy, no znaczy przez góry lubi zwyczajnie spaść.
I to byłoby na tyle. Wszystkie niezbędne linki zostawiam tradycyjnie w opisie pod filmem. Jeśli jesteście ciekawi, jakie jeszcze miejsca, wyspy, kempingi i atrakcje turystyczne odwiedziłem w podróży po Chorwacji, zasubskrybujcie kanał, dzięki czemu nie ominie Was żaden nowy film i poradnik. Dzięki i do zobaczenia już za tydzień. Hej!